Hej ekipa, witam was Staniu, witam was serdecznie w MicroTown. Naszym zadaniem jest dzisiaj prawdopodobnie zakończyć sezon. Dzisiejszy odcinek pewnie będzie kończącym, z tego względu, że patrząc po badaniach, jakie tutaj mamy, odkryliśmy wszystko w zakładce produkcji w Civics, także w Economic, yy, zaraz będziemy mieć te punkty, które są wymagane, i Culture, czyli zbudowanie tak naprawdę monumentu, monumentu, który nam da tutaj pełnię szczęścia. Jak widzicie, zadowolenie na poziomie dwadzieścia, co mnie ogromnie cieszy, patrząc tutaj jakie zadowolenie, no jest wszystko, jest wszystko oprócz ubrań. Ubrania nam trochę nie wyrabiają i chyba mam wrażenie, że tawerna, tak, tawerna i ubrania, więc y, cloud, czyli trzeba by ewentualnie dorobić jeszcze jedną maszynkę faktycznie, żeby tutaj więcej tutaj y, do produkcji z ubraniami było, zwłaszcza że jakby nie było tej wełny, mam czy nie mam? Mam tą wełnę czy nie mam wełny? Feeling, poczekajcie, sprawdzę. Wool, mamy mnóstwo wełny, więc ja tą wełnę, słuchajcie, sobie podepnę. Tylko gdzie ja tu miałem e, wełnę? Ranche, butcher, to nie, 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 nie. Muszę poczekać. Pottery, smeltery, smith, e, pulp, e, wool circle, o, harvest wool. To jest, chyba to było to, tak? Tak mi się wydaje, więc tutaj ogarniamy ten temat. Sądzę, że tylko pytanie, czy to jest kwestia tego, że gościu tu nie wyrabia? A może on tu nie wyrabia, bo tu ma mało. Dobra, to wiecie co? Dostawmy ewentualnie jeszcze z jednego, żeby tutaj więcej było tej roboty, szybciej to wytwarzali. Może to jest kwestia tego, że faktycznie oni tu się nie wyrabiają. Może być... A przepraszam, teksty, Textile Mine Tailor. A, to może być faktycznie, że tutaj, choć nie, tutaj zdecydowanie jest na stanie. Tutaj Wool Store mamy pięć, tu też mamy w porządku. To gdzie jest tak naprawdę wąskie gardło? Ja się w tym momencie za mocno zastanawiam. Znaczy tak, to jedno zlikwiduję jednak, bo widzę, że jednak to jedno sobie darujemy, nie ma potrzeby. Natomiast tutaj zastanawiam się, z czego to może wynikać. Tutaj ładnie nam przetwarza. Nie, schodzi to wszystko na bieżąco. Więc o co chodzi? Nie wiem, nie wiem. Interesuje się tutaj dosyć ciekawie tutaj. Wool Silver, tutaj mam wszystko wytwarzane ładnie. Stąd przetwarza na to, czyli prawdopodobnie hemp, hemp wool into wool silver. To prawdopodobnie wool, wool silver mamy, natomiast wool yarns, czyli tutaj potrzeba sim, simping mule, a może tutaj jest za mało. Dobra, wiecie co? Ja sobie tu dostawię wreszcie drugie i faktycznie, żeby tutaj więcej osób mogło pracować przy tym, bo faktycznie może być to problemem, że nie przetwarzają wool yarnów, które tutaj trafiają, wool yarny docelowo do do naszej textile mill, czyli wytwarzanie. Może być faktycznie coś z tym problem, ale nie ma problemu, to już ogarniamy. Dobra, druga rzecz to jest miód, tak? Miód, miód, miód. I sądzę, że tutaj warto byłoby, bo oni tutaj bardzo powoli to wytwarzają. Miodu jest cała masa. Dostawmy jeden domek z miodem. Tylko gdzie on był? O, tu jest. Beekeeper. Sądzę, że tak. Tylko zróbmy to, a w sumie możemy to postawić tu i dostawić jeszcze na przykład jeden czy dwa te paśniki, raczej paśniki te honey pressi, prasę do miodu, aby to szybciej przetwarzało. Sądzę, że to będzie lepiej, efektywniejsze dla nas, zwłaszcza że pszczółki <clears throat> będą nam tutaj i tak ogarniać temat. Kwiatków całe, sami widzicie, mamy całą masę, więc nie będziemy się musieli tym przejmować. Czy coś jeszcze w tym temacie tutaj mamy ogarnięte? Tu cegiełki, jak widzicie, yy, robimy tutaj modernizację dróg, można by ogarnąć. Zwłaszcza, że, hmm, wiecie co? Tak się zastanawiam, bo tak jak widzicie, tu jest czas na wysychanie. Jeżeli ja to dostawię Brick Mule, czy to coś pomoże w naszych działaniach? <clears throat> Sądzę, że jak najbardziej tak. I w takim razie to postawimy i oni powinni tutaj powiedzieć, tak jak widzicie, tutaj wytwarza szybko, a później bardzo długo to schnie. Czyli faktycznie, może tutaj jest cały mankament. Tutaj musimy faktycznie zająć się tym, żeby te cegły, żeby szybciej tych więcej cegieł było, żeby nam tutaj szybciej więcej schnęło. Tak więc dobra, dostawmy. Nic nas to w sumie bardzo nie kosztuje. Bardzo nie kosztuje, znaczy nic. Trochę tam kosztuje, ale to nie są jakieś straszne koszta, więc tutaj możemy sobie postawić. Tylko nie w tym miejscu, bo tu mi drzewko wytniecie, ja to drzewko chcę. Zostawcie mi to drzewko w spokoju. O, proszę, i takie trzy i tu trzy i sądzę, że to będzie idealne. Gliny mamy sporo, piasku też mamy, więc tutaj o to nie muszę się martwić. Jak tam skórznia, tutaj narzędzia. E, tutaj, jeżeli chodzi o przepalanie, zarówno pierwsze i drugie mamy. Z żelaza tutaj mniej, czyli bardzo powoli huty działają. No czyli tutaj cały czas żelazo, żelazo, czyli moglibyśmy ewentualnie dostawić, yy, tylko to jest, żebym się nie pomylił, smeltery, więc yy, do przepalania. Sądzę, że jak najbardziej tak. Tutaj dostawmy drugiego, który też będzie miał no, takie dwa domki, sądzę, do ogarnięcia i jednego hipka. No, niech to zbudują, niech to ogarniają. Więc póki co zadowolenie nam spadło. A czemu to zadowolenie spadło? Co się stało? Czemu, czego wam brakuje? No już osiemnaście. Co wam brakło? Moi drodzy, tutaj widzę, a brakło różnych dóbr, potery prawdopodobnie brakło. Hmm, glina. Gliny nam brakło. A czemu to glina e, nie wyrabia tutaj? No nie, tutaj, aha, bo to jest jeden, więc można by faktycznie dostawić jeszcze jednego. No ludzi, ludzi prawdopodobnie zaczęło brakować, mogło być to tym efektem. Ale widzimy ubrania, medykamenty i tawerna. O, teraz już jest lepiej, ale nadal tawerna. Tawerna boli, bo no nie ma miodu, nie ma miodu, ale zaraz tu ogarniemy. Patrzcie, już miód, już cztery prasy. Powinno to być bardziej efektywne, bo miód, pszczółki wyrabiają normę. Pszczółki naprawdę rewelacyjnie sobie dają radę, a my, no cóż, my mamy problem z punktami badań, słuchajcie. Nadal nie widzę.
Require notes. Uh, enable to acquire the scholars plus research notes from paper and no work otherwise. Uh, ciekaw jestem, czy będą szybciej te badania wyrabiać, bo powiem wam szczerze, słabo z badaniami. Jak miałem te misje, questy dodatkowe, to badania leciały jak naprawdę jak szalone. A tutaj teraz z tymi badaniami tak jakoś niefortunnie, trochę mało się wydaje. No, nie powiem. Nie jestem zbytnio zadowolony z produkcji bad- punktów badań, bo jest według mnie za mało. Czekamy sto siedemdziesiąt pięć punktów. Czekamy, czekamy, jeszcze raz czekamy. W takim razie ja troszkę sobie to pozwolę przyspieszyć. Te punkty badań, no mamy książeczki, mamy to wszystko, powinno tutaj te punkty lepiej się zbierać. No de facto książeczki ładnie się kumulują, czy nie zbierają się? E, nie mamy. Hmm, a czemu tutaj nie mamy założonych nic? Nic nie przy-, z-, z-, zostało skumulowane? Ty tak długo piszesz? Oż ty! To wiecie co? Ja tutaj dostawię sobie ze dwóch jeszcze pisarzy, bo ja widzę, że oni nie wyrabiają. Zdecydowanie nie wyrabiają, to trzeba więcej ludzi tutaj dostawić. No tutaj już powinny te nitki łatwiej, łatwiej, choć teraz widzimy, tutaj się znowu wąskie, czyli na tych, y, nie wyrabiamy normy. No ale na to już nic nie poradzę. Mamy komplet w tym momencie, ale nie, przepraszam, tu już jest ładnie. Wool yarny, tutaj też ubrania, nie, wool yarny, czyli tutaj już mamy skumulowane, już widzicie, czyli była różnica znacząca cztery, już faktycznie to lepiej nam przetwarza. E, póki co, ok, tutaj jedzenie mamy, wszystko mamy, wełny mamy, no jest ogólnie zadowolony. Ser, jak tam z serem stoimy? Uuu, słabo, dostawmy sobie w takim razie trochę sera, dostawmy sobie tutaj kolejną prasę, żeby tutaj nam szybciej przetwarzało i dajmy jeszcze jednego hipka, który faktycznie nam będzie pomagał. Ok, ogarnięte, czyli tutaj jak, ta, jak to schnięcie, no i faktycznie, słuchajcie, teraz brików mamy, już się kumuluje, już tutaj więcej pracuje, wydajniej, a prasa z miodem, jak? Jak z miodem stoimy? No patrzcie, już się zaczyna lepiej kumulować, czyli rośnie, czyli widać nawet wskaźnik, że tutaj rośnie do góry dostawy. Dobrze, o to chodzi. Tutaj też? No tu nie widzę. <laughs> Tu nie widzę, no ale mimo wszystko te prasy działają, więc mamy to, co chcieliśmy. Właśnie o to chodziło. Tutaj ewentualnie jeszcze dostawię jeszcze jedną osobę. No i działamy, działamy, działamy jak najwięcej. Tutaj też mógłbym po-, zmniejszyć na przykład potrze-, zapotrzebowanie na jedzenie, na przykład tutaj marchewki, pomidory, ziemniaki, tego mniej. Świnek też mniej, bo tego mamy multum, więc nawet zmniejszymy do dwóch. Tutaj mamy mleko, to jest na ser. Mleka też nie potrzeba nam tyle, bo chyba mleka mamy sporo, co? Bo całe, mas-, całe mnóstwo, więc całe, nie ma problemu z tym. Chleba zostawiamy, wodę mogę trochę zmniejszyć i tutaj mamy flour, mąka. Mogę zmniejszyć, bo mąki też chyba też mamy. Chleba gorzej. No mamy chleba tyle, ile trzeba, ale mąka sądzę do ogarnięcia, piekarnia też ładnie działa. Nie ma problemu tutaj kombinować inaczej. E, czy coś tu jeszcze mogę zmniejszyć? Tutaj mamy he-, medicine, to zostawiamy w spokoju. Wiem, mniej na logi, mniej na deski.
Na, na dwa poziomy. Tu kamień to już w ogóle jest na kamień, płytki już w ogóle w dół. Sand, clay, grout, briki, szkło. Zastanawiam się, czy szkło jest potrzebne. Chyba aż tak nie. Firewoody też y, zmniejszamy. Tutaj ok. Sapling mogę zmniejszyć o jeden. Coal, no węgiel to są zasoby, które można zmniejszyć. Fakt, że będziemy zaraz mieć kuźnię, ale tam y, to mogę zwiększyć narzędzia. Tu jest czysto. Wheat możemy zmniejszyć. Zapotrzebowanie herbs to nie, ale hemps. Hempy, hempy. Tutaj mamy kwiatki. Sa sadzonki, tak. Tutaj mamy ser i tym podobne. Tutaj mamy pottery. Tutaj mamy kodeks. Kodeks mogę zmniejszyć. Black book. Y, tu jest papier. Y, paper pulp. A tu jest właśnie to te hempy, które w sumie nie wykorzystujemy aż tak, więc możemy na pewno zmniejszyć ilość zainteresowania. Czy coś stąd jeszcze? Y, tutaj jest corpse, mamy zwłoki, no to akurat jest małe zainteresowanie. Wool clothing, no to sądzę, że tutaj możemy też zmniejszyć do, w dół, bo skoro i tak lecimy na wool, to po co kombinować na tym drugim? Dobra, sądzę, że tutaj budynki, book, wood, woodcutter mogę zmniejszyć o sawmill, także construction, mm, carpenter. <clears throat> Sądzę, że tutaj spokojnie tak. Bakery możemy zmniejszyć o jeden. Aha, tu jest poziom wody. No to widzicie, brewery, yy, pulp mill na pewno. O, na przykład tutaj całkowicie w dół. Pulp mill i woodcutter nie jest potrzebny. Coal, smeltery, smith. Sądzę, że jesteśmy nawet ok. Glina, hempy, pulp mill mogę zmniejszyć, carding mill też mogę. Papier do szkoły, honey, na przykład, a brewery podnieśmy tu o jeden i teraz powinno być dużo, dużo lepiej. Choć widzę, że tych noszących, no to tak jest na granicy, jak widzicie. Suppliers, no nie, przepraszam, mamy ośmiu, to dlaczego? Noszących, suppliers, dostawców, a, no rozumiem. Yy, mamy chyba dwie grupy. Noszących i suppliers, dostawcy, dostawcy i noszący pakunki. No dobra, suppliers to może tutaj są ci, czyli faktycznie, którzy dbają o za, zapotrzebowanie. Może tak być. No i widzicie, jeszcze ubrania. Line clothing i wool clothing. A, tego nie mam, czy muszę mieć dwa rodzaje ubrań. To wiele wyjaśnia, moi drodzy. To wiecie co? To ja sobie dostawię jednak i tutaj dorobię ludzi. Tutaj nie mamy w ogóle, więc tutaj faktycznie trzeba będzie to ogarnąć, żeby więcej tego, zwłaszcza że tutaj no jest zapełnione, więc wrzuciliśmy się na te drugie, a te pierwsze w ogóle nic nie robią, więc y, zróbmy to tak, że faktycznie, żeby nam szybciej wytwarzali te ubrania, szybciej to przetwarzali. No i zaraz będzie dwóch tu pracować, więc spoko, tylko jeszcze jedna deska. A okej, spokojnie, nie ma problemu. D d meble mamy, Drzewa mamy tu inne. Oni mamy desek w ogóle, to ciekawe, że w ogóle desek no nie otrzymujemy. Hmm. Sądzę, że tutaj też ludzi mogę stąd pozabierać, bo nie mamy potrzeby aż tak teraz cisnąć tematu. Tutaj też walniemy dwóch. Yy, tutaj do sadzenia, tutaj do ścinania mamy po jednym. Tutaj do ok, super. Tutaj wydobycie mamy na full. No i tutaj wytwarzamy, wytwarzamy, czyli teraz lecimy na dwóch. No i powinni, powinno tych narzędzi teraz wbić. No i od razu lepiej huta pracuje, wszystko tu pięknie pracuje, bardzo, bardzo dobrze. I dobra, słuchajcie, w takim razie, skoro już mamy punkty, jeszcze nie mamy punktów, ach, sto siedemdziesiąt pięć, więc jeszcze chwilkę musimy poczekać na te punkty. Jak tylko do tego doskoczymy, to będziemy budować, zobaczymy, co z tego wynika. Jak widzicie, pisarze, szkoła, jednym słowem szkołę mamy. <laughs> Dobra, ale jak widzicie, nic nam książek nie trafia. A z tym książką gdzie idzie? Przetwarza to jakoś? Interesujące. Aha, zamienię na wiedzę. Dobra, sto pięćdziesiąt trzy, to czekamy, aż wbijemy, wbijemy magiczny poziom sto siedemdziesiąt pięć punktów. Mam nadzieję, że będzie to bardzo szybkie. Mamy barierę punktową, już mamy dwieście pięćdziesiąt, oczywiście już to biorę, odkrywam Monument Financing, czyli finansowanie oczywiście chcę wydać i kultura Monument, same Monument kosztuje mnie sto piętnaście punktów, <laughs> nie ma problemu i to i ogarnę spoko. Okazuje się, że największym problemem w całej naszej osadzie nie była produkcja czy gliny, czy czegokolwiek, tylko wody. Okazało się, że woda nie wyrabiała w, tutaj z produkcją, nie wyrabiali przy tych studniach, więc tutaj i zarówno wełna, zarówno piekarnia, jak i inne miejsca, które były zależne od tej wody, na przykład tutaj, nie tutaj, tylko brewery, czyli na przykład nasza warzelnia piw, tutaj okazało się, że to jest mega, bez wody, że my tu naprawdę nic nie zrobimy, więc bez wody naprawdę trzeba uważać, uważać, żeby tej wody <laughs> faktycznie przypilnować, bo no dzi-, dziwna się rzecz stała, naprawdę nie spodziewałem się, że woda ma tak kluczowe zadanie dla produkcji naszych dóbr. Okazuje się, że woda w życiu wszędzie potrzebna. Jak widzicie, tutaj nasze, nasza produkcja w tym momencie stanęła, bo nie ma po prostu surowca, nie ma tyle tego wszystkiego. Ok, wool jest już lepiej, tutaj ogarniamy, ale tutaj na przykład Textile Mill i tak samo tutaj Tailor, jest spokój, cisza, nie ma surowców, nie ma surowców, bo wszystko jest na bieżąco zużywane. Tutaj jest, jak widzicie, zadowolenie, jedynie co tawerna w niektórych miejscach, tutaj pozostałe domki są ogarnięte, no jeszcze te ubrania, bo to wool po prostu brakuje. Tutaj mamy glinę, mamy krzesełka, mamy opał, mamy nawet medykamenty, no tylko ciągle nam wool clothing, czyli wełnianych ubrań nam brakuje, no to jest mózg, który musimy zmodernizować, a gdzie, przez co też tutaj muszę zmodernizować ścieżkę, czyli briki tutaj dostawiam, jak widzicie, żeby tutaj ładnie po-, podnieść. Mam nadzieję, że tych brików będzie jeszcze więcej. No tutaj ym, Chciałem zauważyć, że chyba czegoś brakuje. Czego nam brakuje? Kleju. O nie, jakim prawem brakuje nam gliny, słuchajcie, no i nie możemy tutaj robić cegieł. Tutaj oczywiście produkcja stoi, bo, no bo się suszy, wiadomo, chyba. <laughs> Chyba się suszy. Na to wygląda, choć do końca też nie rozumiem, niby klej jest, niby tutaj wszystko, ale jednak, dobra. Żniwa, żniwa, pora żniw, więc tutaj oczywiście tutaj nasz browar też będzie zadowolony. Już y, surowce wchodzą, no tylko czekam na tą modernizację. Tutaj pszczółki wyrabiają naprawdę pełną normę, tylko jest cały czas problem z dostawami, dostawami. Nie wiem, czy jest kwestia tego, że mamy za mało ludzi. Może dostawię jeszcze parę domków, kolejne domki osiedle, żeby tutaj rozszerzyć. Zastanawiam się, zastanawiam się, czy ewentualnie to ma jakieś znaczenie. No, stawiam jak mogę. A jeżeli chodzi o nagrobki, jak widzicie, się chyba sytuacja nie zmieniła. Nadal ile było? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście i około, trzy, około trzynastu poletek w pełni zapełnionych mamy. Dobra, póki co modernizuję, bo może faktycznie ma to znaczenie, że tutaj faktycznie brakuje nam nie, tych domów, brakuje nam ludzi. Może faktycznie tak jest, nie wiem, do, do, dostawię, bo niby mi to świeci na czerwono, do końca nie jestem tego pewny, ale dobra, mamy punkty, mamy punkty, monument odblokowujemy, dobra, i teraz mam to zbudować, monument mam zbudować, tylko gdzie ten monument jest? O, jest! Monument, trzydzieści stone slabów mamy, pięćdziesiąt brików gorzej, dwadzieścia glasu do ogarnięcia. Łe, ja myślałem, że to będzie większe, że to na sześć, na osiem kratek, a to takie se, serio, nowy serio. Już myślałem, że to jakieś fajniejsze będzie, no ale jak widzicie, niestety nie, czy tak, tu mamy produkcyjną, to zróbmy część monument, postawmy w tym miejscu i proszę my ten monument ładnie obudować brik-, brikową ścieżką, tutaj ładnie brikowane wszystko zrobimy, tutaj będzie główny rynek i proszę tutaj właśnie tak to ogarnąć, czyli bazarki, rynek, takie miasteczko zrobimy. Mam nadzieję, że to mi ładnie ogarną, no kamień ładnie znoszą, wiadomo, no, kamień będzie, szkło ze szkłem też nie powinno być yy, chyba. Pytanie, czy my w ogóle zrobiliśmy szkło? Hmm. No teraz mam zagwozdkę. Czy my ogarnęliśmy temat szkła? Glass, wool, poczekajcie. Ja się teraz mocno zastanawiam, czy mamy szkło. Glass, y, sand use coal nearby. Czy ja zrobiłem coś od szkła? E, tu mamy sand, tak? Glass, sand using coal nearby, glass cleans. Y, sand tutaj, to wiecie co, postawimy tutaj. Bo mam wrażenie, że glass blower w ogóle nie jest nigdzie zrobiony. Naprawdę, mam ogromne wrażenie, że tego nie postawiłem. Czy jakieś wszystkie budynki briki, tak, no możliwe, że to być, że tak faktycznie jest, bo tutaj briki stawiałem. A i to było nie, nie, niezły numer. Forester, Arborist, Lumberjack, Sawmill, Woodcutter to mamy. Tutaj mamy Gardener, Farma, Windmill, Bakery, Smokehouse, Butcher, Punch, to są farmy. Cheesemonger mamy, Florist i Beekeepera też mamy. Pottery, Carpenter, Smith, Smeltery, Pulp, Paper, Book, ok.
To skryby to są tutaj. Wood, sus, wool comb, klomp, dobra, herbalist. Tutaj też ma, mamy przetwarzanie, tutaj faktycznie Moultrie Corps, ok, to mamy na pewno. Brewery, tawerna, Water Tower nie mamy, bo w sumie, wiecie co, w sumie można by taką Water Tower tu postawić, żeby się kumulowała ta woda. Yy, nauka, library też mamy, yy, czy faktycznie zbieranie, no i faktycznie te ostatnie dwa, no i oczywiście ścieżki brikowane. Dobra, w takim razie, no cóż, pozostaje nam yy, zbudować glass, bo jak widzicie tego nie mamy. To jest ciekawe też, że mamy problem z deskami. Chyba jednak za bardzo uciąłem na tych <laughs> deskach tutaj. Wspomaganie, building permission, więc może planki yy, do Carpentera bardziej, tak? Carpenter? A to, a nie, on to meble robi. Woodcutter przerobił firewoody i sawmill. Dobra, w takim razie to wszystko przerabiamy, deski i czekamy, aż nam zbudują monument. Sądzę, że trochę to zajmie, bo ja się skupiam teraz na tych ścieżkach. pięćdziesiąt brików, słuchajcie. pięćdziesiąt brików, na razie mamy trzy. No jeszcze tutaj sobie zabetonowałem, nie? Nic, czekamy w takim razie, aż to nam zrobią. Budujemy, słuchajcie, ostatni cegiełka, ostatni element do naszego monumentu. Udało się, zdobyliśmy ostatnią rzecz w tej rozgrywce, czyli zbudowaliśmy monument. Mamy poz-, tutaj czas gry siedem godzin na gry na świecie, a tutaj total gameplay prime cztery godziny siedemnaście nam zajęło przejście całej gry. Jest to rekord, pewnie wiele osób zmoże szybciej, natomiast nam zajęło tyle, jak widzicie, więc ogólnie przypominam, że to jest nadal early access, nadal twórcy będą grę rozwijać i mam nadzieję, że naprawdę dotrzymają słowa i będą ją rozgry-, rozbudować, bo gra naprawdę jest zacna. Bardzo mi się podoba cała ta rozgrywka, jaką przeszliśmy i liczę, że powrócimy do tytułu jeszcze na dłużej, więc patrzcie, monument stoi, super zadowolenie, tak, trzydzieści zadowolenia podnosi na monument. Tutaj oczywiście budujemy ten nasz rynek, tutaj będą cegiełki. Taka mała zmiana, żeby był wyrobić szybszą normę cegiełkową. Musiałem dostawić brickworka kolejnego i tutaj kopalnię węgla, żeby bezpośrednio ich zasilać, bo centralnie po prostu nie wyrabiali. Oczywiście zadowolenie nam trochę spadło, bo nawet, słuchajcie, zasoby ziemniaków najgorzej i nawet zasoby firewoodów nam brakło, bo skupiłem się tak mocno na budowie, że całkowicie olałem całą resztę produkcji, co nie jest do końca dobre, bo przecież zadowolenie to lepsza efektywność, a lepsza efektywność to przy przebudowaniu. No przecież to jest wszystko razem skumulowane, ale pięknie. Teraz mamy rynek tutaj na samym środku i słuchajcie, sądzę, że w tym miejscu tutaj tylko jeszcze zbudujemy jeszcze ten ryneczek, że te, te cegiełki nam doniosą, żeby tutaj wszystko faktycznie, tutaj ścieżkę ogarnęliśmy, tutaj pszczółki, no powiem wam, jest zrobione sporo. Żadnych więcej naszych terenów tutaj nie przybyło nikogo więcej w tym nie, niepozornym, tym dosyć ponurym miejscu, więc może i lepiej faktycznie.
Faktycznie trzeba dbać o to jedzenie, trzeba dbać o to, żeby ciągle była ta żywność, bo bez żywności może być naprawdę nieciekawie. Tawerna też pięknie działa na dwóch brewery, jesteśmy w stanie wyrobić normy. No a tutaj, no tutaj damy radę, damy radę w przyszłości, jeżeli wrócimy do tytułu. Sądzę, że wrócimy do tytułu, to już inaczej będziemy podchodzić do tej rozgrywki, będziemy już wiedzieć mniej więcej, jakie to wygląda, jak te podstawy tutaj muszą być ogarnięte, żebyśmy naprawdę mogli tutaj coś więcej zrobić. Natomiast jeżeli wam się dzisiejszy odcinek podobał, jeżeli wam się w ogóle cała seria podobała, pamiętajcie o zostawieniu komentarza, polecaniu i o zostawieniu łapki w, yy, pod filmem tym innymi także. Więc wielkie dzięki za dziś, dzięki za tą serię, dzięki, że się gra wam tak mocno podobała i wszystkiego dobrego w kolejnych rozgrywkach właśnie tego typu. Więc jeszcze raz ogromne dzięki, pozdrawiam was Staniu. Hej, hej!